Suma rośnie w oczach. To, co wolontariusze uzbierają w dniu wielkiego finału, to jedno. Podsumowanie aukcji internetowych jeszcze ma miejsce. Na ten czas radość jest rosnąca.
Najlepsza licytacja, jaką udało nam się uzyskać, to był złoty medal siatkarzy Zaksy Kędzierzyn-Koźle z Ligi Mistrzów, który poszedł za kwotę 4700 zł. Było też bardzo dużo innych aukcji, w sumie na Allegro uzbieraliśmy ponad 20 tysięcy złotych. Wolontariusze nasi w mieście zebrali ponad 70 tysięcy złotych i licytacje na koncercie, który organizowaliśmy, oraz przy okazji właśnie morsowania i maratonu pływackiego, to były kolejne pieniądze, które w sumie spowodowały, że ten nasz sztab uzbierał rekordową sumę ponad 152 tysięcy złotych, z czego bardzo się cieszymy.
Pogoda 30. finału nie oszczędzała, warunki były trudne. Wolontariusze stanęli na wysokości zadania. Mieszkańcy tym bardziej. Wspólną determinacją udało się pobić własny rekord.
W poprzednim roku, wiadomo, w Mławie tego sztabu niestety nie było ze względu na pandemię i tak dalej, ale w roku 2020 Mławski sztab zebrał 148 tysięcy złotych, czyli o prawie te ponad 4 tysiące złotych udało się ten rekord pomimo pandemii i tych złych warunków atmosferycznych pobić, za co bardzo, bardzo dziękujemy mieszkańcom i sponsorom.
Dla chcącego nic trudnego, najgorzej siedzieć w domu z założonymi rękami. Mimo trudności dobrze jest się wykazać. Gra co roku jest o dużą stawkę, a jest nią zdrowie naszych najbliższych.